Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie radośnie i serdecznie w czwartą już niedzielę Adwentu, w czwartą niedzielę oczekiwania na przyjście Pana Jezusa, które już bardzo, bardzo blisko. Dlatego, moi drodzy, ta kolenda i wiele innych już niedługo, bardzo mocno w to wierzę, wybrzmi w naszych domach, w naszych rodzinach i nie tylko, ponieważ, moi drodzy, Chrystus już się prawie narodził, jest bardzo blisko, jest już prawie wśród nas. I dzisiaj, w tę ostatnią niedzielę Adwentu, chciałem Was zaprosić do tego, abyśmy zastanowili się, jak ten wyjątkowy czas, który już na dniach, jak najlepiej przeżyć. Moi drodzy, Wigilia, którą będziemy przeżywać dwudziestego czwartego grudnia, to jest bardzo wyjątkowy dzień w całym roku. I pewnie wielu z nas kojarzy się z tym, że zasiadamy wszyscy razem w rodzinie wokół wigilijnego stołu, gdzie pośrodku jest zapalona świeca wigilijna, która symbolizuje rodzącego się Pana Jezusa. Natomiast, moi drodzy, co jest najważniejsze podczas tego spotkania? Bardzo wiele rzeczy jest ważne, ale najważniejsze jest to, żeby w naszej rodzinie i w sercu każdego z nas narodził się Pan Jezus, bo to jest Jego przyjęcie urodzinowe, to jest Jego dzień, to jest czas, w którym mamy na nowo o Nim sobie przypomnieć i na nowo jeszcze bardziej Go pokochać. Dlatego w tym tygodniu zapraszam Was do tego, abyśmy wszyscy razem zastanowili się, jakie poszczególne symbole i elementy przeżywania Wigilii, Świąt Bożego Narodzenia nam towarzyszą, dlaczego są tak ważne i dlaczego je trzeba dobrze rozumieć. Moi drodzy, Pan Jezus jest już bardzo blisko, dlatego zachęcam Was, abyśmy z radością na to spotkanie oczekiwali i jak najlepiej nadal się do niego przygotowali. Powodzenia!